Cześć! Dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak za pośrednictwem aplikacji Google Mapy możemy zaplanować podróż z przystankami. Tak więc, aby zaplanować naszą podróż, przechodzimy sobie do aplikacji Google, wybieramy mapy. Tutaj w tym pasku wyszukiwania wpisujemy naszą finalną lokalizację. Niech to będzie w moim przypadku Gdańsk. Klikamy trasa. Teraz, aby dodać przystanek, klikamy w te oto trzy kropeczki tutaj i wybieramy dodaj przystanek. Jak widać, przystanek można dodać tutaj. Niech to będzie, tu już sobie wcześniej wpisywałam, jakie to by mogły być przystanki na tej trasie, więc niech będzie to w pierwszej kolejności Wrocław, więc zatrzymujemy się na nocleg w Novotelu dla przykładu. I teraz dodamy sobie kolejny przystanek i niech to będzie Poznań. Najpierw mamy nocleg we Wrocławiu, a potem sobie trochę pozwiedzamy Poznań. Teraz musimy sobie to posortować w takiej kolejności, jak będzie przebiegała nasza podróż. Więc możemy zrobić to manualnie, przeciągając pomiędzy lokalizacjami przystanki. Tak więc, jak widzimy, Gdańsk jest jako pierwszy, a chcemy, żeby był przystankiem finalnym, więc powinien być na samym końcu. Tak więc klikamy w te oto, przyciskamy te oto dwie kreseczki na przystanku Gdańsk i przenosimy pomiędzy poszczególnymi przystankami. Na koniec. Tak jak możemy zauważyć, Gdańsk jest na samym dole. Klikamy gotowe. I tak oto utworzyła nam się trasa. I jak możemy zauważyć, do kolejnego przystanku mamy 2 godziny 58 minut, jest 268 km. Dajemy rozpocznij. I teraz już jesteśmy prowadzeni do naszego pierwszego przystanku. Tak więc tak, to wszystko. Ja Wam serdecznie dziękuję i zapraszam do subskrypcji naszego kanału.